Gordon Allport był amerykańskim naukowcem związanym z Uniwersytetem Harvarda. W swoich badaniach naukowych łączył różne dziedziny: psychologię, socjologię i antropologię. Allport odkrył, że popełniane na świecie zbrodnie, na przykład zagłada Żydów w czasie drugiej wojny światowej, poprzedzone były mową nienawiści, wykluczeniem i dyskryminacją wobec jakiejś grupy lub warstwy społecznej. Zależność tę zilustrował jako piramidę nienawiści. Kolejne jej stopnie odpowiadają kolejnym fazom wydarzeń rozciągniętym między zaistnieniem mowy nienawiści a zabójstwem jednostki lub eksterminacją całej grupy. Mowa nienawiści, rozumiana jako rozpowszechnianie negatywnych stereotypów połączone z wrogim, krzywdzącym językiem. Unikanie, czyli odczłowieczanie i izolacja jednostek i grup społecznych. Dyskryminacja, czyli nierówne traktowanie przez osoby, ale także i instytucje państwowe. Akty przemocy fizycznej przeciwko ludziom i ich własności. Eksterminacja całych grup narodowych, wyznaniowych lub posiadających odmienny światopogląd. Przemoc fizyczna, pobicia i akty wandalizmu mogą towarzyszyć wszystkim stopniom piramidy. Mimo to Allport wyszczególnił je jako czwarty stopień z trzech powodów. Po pierwsze, przemoc wobec dyskryminowanej grupy może stać się powszechna. Po drugie, czasem przemoc i wandalizm są akceptowalne przez prawo i administrację państwa. Po trzecie, gdy pobicia, kradzieże, niszczenie sklepów, podpalanie domów stają się powszechne, dochodzi do protestów społecznych w obronie prześladowanych. Zazwyczaj jest to moment przesilenia, po którym przemoc i dyskryminacja ustają, a społeczeństwo zaczyna leczyć rany. Przemoc była ważnym składnikiem polityki nazistowskiej. Najpierw pobiciami uciszano przeciwników politycznych oraz zastraszano społeczeństwo niemieckie. Później, gdy naziści zdobyli całą władzę w kraju, zaczęto stosować agresję wobec Żydów. Efektem tej nagonki był listopad tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i Noc Kryształowa, inspirowany przez państwo pogrom ludności żydowskiej w całych Niemczech. W wyniku zamieszek zniszczono prawie dwieście synagog, około siedem i pół tysiąca żydowskich sklepów oraz zabito prawie stu ludzi. Wtedy jeszcze nie zdawano sobie sprawy, że jest to początek coraz bardziej drastycznego znęcania się nad ludnością żydowską w Europie. W zaledwie kilka lat sprawiono, że poniżanie, gnębienie i bicie stało się akceptowaną relacją międzyludzką. Przemoc wobec Afroamerykanów ma swoje korzenie w niewolnictwie. Zniesienie go w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku nie zniosło rasizmu. Szacuje się, że do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku wykonano ponad cztery i pół tysiąca linczów w U S A, publicznych egzekucji wymierzanych przez zwykłych obywateli. Ofiarami tych samosądów byli czarnoskórzy, którym często nawet nie udowodniono winy.
Wroga postawa białych, wzmocniona przez bierność policji, doprowadziła do tworzenia specjalnych dzielnic dla mniejszości rasowych. Triumfy w zastraszaniu społeczności czarnoskórych w U S A świecił Ku Klux Klan, który potrafił nawet dokonywać zabójstw przypadkowo spotkanych Afroamerykanów. Chociaż w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku w U S A zniesiono politykę segregacji rasowej, a przemoc wobec Afroamerykanów wyraźnie się zmniejszyła, to jednak nigdy nie ustała na dobre. Nie dochodzi już do linczy, ale za to rozpoczął się inny etap utożsamiany z działaniami i brutalnością policji. Przemocą naznaczona była demokratyzacja Rwandy na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Polityka kolonialna Niemców, a później Belgów, polegała na pogłębianiu podziałów między Tutsi i Hutu. Nie może zatem dziwić, że gdy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku zniesiono kontrolę O N Z nad tym krajem, będący w większości Hutu przemocą odreagowywali lata dyskryminacji. Wynikiem ich brutalności była ucieczka prawie pół miliona Tutsi do sąsiednich krajów. Konflikt między Tutsi i Hutu zaostrzył się w latach dziewięćdziesiątych, gdy kraj nawiedził głód i klęski żywiołowe. Trzy lata walk składały się z niedużych działań zbrojnych oraz licznych i krwawych akcji przeciwko ludności cywilnej dokonywanych przez mszczące się na sobie strony. Spirala przemocy bardzo szybko porwała ludność rozpadającego się państwa Jugosławii. Konflikty w tym wielowyznaniowym państwie narastały od lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to wpływy zaczęła tracić partia komunistyczna. Wraz z jej słabością rosły w siłę ruchy niepodległościowe. W marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku niepodległość ogłosiła Bośnia i Hercegowina. Ponieważ połowę ludności stanowili wyznający islam Bośniacy, a drugą połowę prawosławni Serbowie, którzy nie chcieli zgodzić się na odłączenie Bośni i Hercegowiny od Serbii, wybuchła wojna domowa. W zależności od regionu, w szkołach i na ulicach znęcano się nad przedstawicielami mniejszości serbskiej lub bośniackiej. Wojna przybrała bardzo brutalny charakter, o którym najlepiej świadczy historia stolicy Bośni i Hercegowiny, Sarajewa. Wojska serbskie na trzy i pół roku odcięły miasto od kontaktów zewnętrznych. Obliczono, że w trakcie pierwszych dziesięciu miesięcy oblężenia spadło na nie dziennie ponad dwa i pół tysiąca pocisków. Mieszkańcy żyli w strasznych warunkach. Brakowało wody i elektryczności, a część ulic była ostrzeliwana przez snajperów. W Polsce także dochodzi do aktów przemocy. W dwa tysiące siedemnastym roku w Ełku doszło do bójki, w której Tunezyjczyk dźgnął nożem prowokującego go Polaka. W odpowiedzi na te zdarzenie pod barem, gdzie pracował Tunezyjczyk, zebrał się wściekły, kilkusetosobowy tłum. Musiała interweniować policja. Na początku lat dziewięćdziesiątych natomiast doszło do tak zwanego pogromu mławskiego.
Mieszkańcy tego miasta zdemolowali mieszkania i samochody Romów zamieszkujących Mławę. Była to reakcja na wypadek samochodowy spowodowany przez jednego z Romów. Stosowanie przemocy wobec mniejszości etnicznych, religijnych, seksualnych czy światopoglądowych to ostatni test dla społeczeństwa. Jeśli aparat państwowy nie zacznie bronić prześladowanych lub jeśli ludzie nie zaczną potępiać napastników i bronić słabszych, zastraszanie, akty wandalizmu i pobicia mogą szybko prowadzić do pogromów i zamieszek.